No dzień dobry, witam Was serdecznie. Tutaj Resil i moi drodzy, dzisiaj przeanalizujemy sobie partię Nisieanu kontra Babula. To jest runda czwarta z komentarzem samego grającego Kolumbian, czyli Nisipeanu. Mniejsza partia pochodzi z czwartej rundy Mistrzostw Europy, które zakończyły się największym sukcesem w mojej dotychczasowej karierze. Zwyciężyłem w rundach drugiej i trzeciej, byłem więc w dobrym humorze nastawiony raczej na walkę szachową, a nie teoretyczną. Moi drodzy, pierwsze zagranie to było pionek na E4, pionek na C5. Otwarcie sycylijskie, defensywne. No i tutaj powiedział, tutaj jest teraz skoczek F3, D6, D4, scena D4 postanowił zbić, otworzył sobie linię, ale jednocześnie bardzo słabe jest to miejsce. Tu może łatwo goniec wbić mu. A nie oceniam. Skoczek oczywiście odbił, wzmacnia jednocześnie atak na to pole. Dajcie mi sekundę. Albo nie, nie będziemy włączać żadnej muzyki. Dzisiaj bez muzyki. Skoczek na F6 postanowił atakować. Znów dalszy ciąg partii sycylijskiej. I tutaj skoczek na C3. Dalej mamy otwarcie sycylijskie. I mamy E6. Lepsze byłoby według mnie poruszenie się krok dalej. Tutaj, jak widzicie, macie dodatkowo pokazane, jakie warianty stosowali zawodnicy. I uwaga, uwaga, F 4. Poszło. I tutaj komentarz. Postanowiłem zaskoczyć przeciwnika, który jak chyba większość zwolenników systemu Scheveningen oczekiwał ataku Keresa. O ataku Keresa powiemy sobie w następnych odcinkach. I on zagrał na to skoczek na C6. Goniec na E3. Ma dzięki temu obronę w jedną, jak i w drugą stronę. Więc ewentualna wymiana skoczka za skoczka jest niegroźna. To samo tyczy się tego ruchu, bo wtedy tu następuje zbicie, a potem tu zbicie, więc jest ciekawie. Więc rozumiem strategię. I nastąpiło według mnie niepotrzebne A6. Dlaczego niepotrzebne? Ponieważ linia, która była mocna, teraz ten pion staje się coraz słabszy. Owszem, broni go goniec, ale jednocześnie jak ten goniec odejdzie bronić skoczka, to aktualnie niech jeszcze znajdzie się na prostej linii ataku. Mała niespodzianka, tym razem dla mnie. Oczekiwałem z E5, że oczekiwał E5 lub goniec na E7, więc tutaj jak najbardziej, żeby wzmocnienie ataku, nie? To znaczy obrony bardziej skoczka. No ale tak postanowił zagrać. On oczywiście nie tracił czasu gry i poszedł hetmanem na pole F3. Wzmacnia obronę dalej. Co dodatkowo jeszcze wzmocnił obronę tego pionka. Teraz pionek jest broniony przez dwie figury, a nie przez jedną, co daje mu dosyć dobrą przewagę, a ten dalej drąży temat. Ten według mnie poszedł bardzo źle, bo pojechał skoczkiem na D7. Dlaczego to jest złe? Zablokował hetmana, teraz jakby coś go tutaj atakowało, to tak naprawdę ten pionek stoi bezbronny. Co też łatwo przewidzieć, może przyjść podwójne uderzenie. No ale to potem. Zdaje się, że obydwaj dążyliśmy do walki przy szachownicy. Zamiast sprawdzić przygotowanie przeciwnika, to jest bardzo rzadki ruch z powodu wodzeniem stosowany przez arcymistrza Kebalo w latach 80. Znacznie częściej stosują się w praktyce hetman na C5. No i tutaj akurat racja. Ogólnie to były szóste indywidualne mistrzostwa w szachach w roku 2005, więc tak jeszcze w ramach ciekawostki. No i nastąpiło goniec D3. Wzmocnienie znowu obrony. Teraz to już zupełnie nie ma o czym gadać. Ten pionek jest bezpieczny. I nawet przy ewentualnym ataku tego piona to następuje zbicie, odbicie, odbicie i na koniec jeszcze jedno zbicie, a nawet można hetmanem próbować. Ale nie to jest akurat. Goniec na E7 będzie próbował tego bronić. Traci według mnie dużo czasu. I G4 teraz. Według mnie trochę autor się nam zapatrzył, aczkolwiek nie jestem przekonany co do siły tego ruchu. Prowadzi on do ciekawej i niezwykłej pozycji, bardziej klasycznej podejście to roszada. No i roszadę mógł zrobić tak naprawdę, byłby lepszy w sytuacji, nie? Ale i tak myślę, że czarny bardziej się zagapił, zapatrzył się w siebie, nie? Zbije na D4. Nie wiem, czy się po prostu zagapił, czy czegoś nie zauważył, albo coś. No i goniec oczywiście odbił na D4. I teraz nastąpiło E5. Musiało do tego dojść, bo musiał zasłonić skoczka. Więc w tym wypadku akurat no nie było żadnej opcji, żeby się tego... Czarne nie mają wyboru po normalnym gońcu na C6, G5, skoczek D4, D7, przepraszam, tracą pionka na G7, więc nie miały wyjścia. Z F bije na E5.
Następuje wymiana pionków. Tu autor to skomentował, ale ja pozbędę się tego komentarza, ponieważ mają tutaj wiele wariantów, które mógł przedstawić, nie? Nastąpiło zbicie gońcem na E5. Więc i skoczek bije na G4. Wybrał tak naprawdę atak, ponieważ teraz po takim ataku byśmy byli stratni, nie? Tu również możliwe było, że goniec na G4, co prowadziło do przedstawionego wcześniej wariantu, czyli tego, który pokazał nam wcześniej. Koniec końców. I teraz goniec na G4. Co? Nie, goniec na G3, przepraszam. Nie wiem po co, w sumie według mnie dobrze byłoby tutaj uderzyć, wygonić trochę tą wieżę i pozbyć się możliwości roszady z tej strony. Więc to jest aktualnie według mnie trochę błędne posunięcie, ale może czegoś nie dostrzegam. Nastąpiło po tym ruchu, że hetman w końcu ruszył się z miejsca, wybrał pole A5. Myślę, że próbował związać skoczka z królem, ale trochę nieporadnie to zrobił, bo możliwa jest jeszcze roszada długa. Aktualnie <clears throat> ciężko mi powiedzieć, do czego dążył, ale zrobił krótką. Może to byłoby dobre, nie mam pojęcia. Na pewno dobre dla czarnych było zrobienie roszady krótkiej, co się zresztą wydarzyło. Ale widać, że biały kontrolował sytuację. Skoczek na D5. Zaatakował gońca jednocześnie. Wieża z A na E8. Przyblokował atak, wyprowadzając do tego ładną kontrę.
Król na H1. Próbuję ukryć, żeby nie było automatycznie też jakiejś pułapki. Ale z ideą wieża na G1 i po prostu, żeby potem odsłonić gońca i atakować jednocześnie, nie? Według mnie też dobrym pomysłem byłoby ruszenie tego gońca tutaj i atak na hetmana z tej strony. Hetman na pole C5. No, przygotowuję się do jakiejś akcji z tej strony. W razie gdyby wieża odeszła, to po prostu by ją zbił. Czarny chcą wymienić mojego gońca na G3 przy pomocy gońca D6. W końcu stawić skoczka na E5. No i tutaj jest właśnie ważna sprawa. Wieża na G1. Czarny się nie daje nabrać. <clears throat> Goniec na G5. Próbuję atakować po jednej linii. Wieża z A na E1. Białe odpowiadają bardzo ładną kontrą. F5. Z E na F5 to raczej było oczywiste. Zauważcie, że odsłonił się hetmanem atak, wieża zaatakowana, wszystko atakuje. Skoczek na E3. Nie wiem, do czego dąży czarny, ale widać, że już gra trochę desperacji, nie? <clears throat> Przyblokował sam siebie. Może tego nie widział. I więc tutaj akurat wyszło to tak trochę nie za fajnie dla niego. Jest ruch 21, goniec na F2. Związany skoczek z hetmanem, nie, hetman się już nie ruszy. Goniec na C6.
Też próbuje tej samej sztuczki, ale jest na nią po prostu za późno już. C4 nastąpiło. Hetman na D4. Widać, że już kombinuje jak może, tylko wieża bije na G5. Usuwa zagrożenie z strony gońca, że będzie bił. Jednocześnie atakując pole G7, które jest już polem matującym. Hetman bije na D3. W jego mniemaniu usunął właśnie swoje zagrożenie. Goniec na E3. Zbijamy skoczka, jednocześnie wyprowadzając kontrę. Hetman na C4. Próbuje dalej zbijać. F6. Jeśli teraz by zbił to pionkiem, no to to byłoby niepotrzebne posunięcie tak naprawdę. Wieża na E6. Tu jest ruch bardzo niezrozumiały dla mnie. Tutaj autor też daje pytajnik, że przecież wyszłoby G6 i tak naprawdę zażegnany kryzys, nie? No a tak to niestety wieża bije na G7. Król H8. Wieża na H7. Szach. No i tutaj akurat partia się zakończyła. Przeciwnik poddał się. Myślę, że wszyscy wiemy czemu. Przewaga liczebna tych wojsk białych jest ogromna. No i niestety w 27 posunięciu czarne ten mecz przegrały. Nie wiem, jak to się stało, może po prostu Babula za słabo się przygotował do tego meczu, może nie miał powiedzmy dobrej passy i być może zwyczajnie no, zlekceważył przeciwnika, co się czasami zdarza. No, trzeba się tego przestrzegać. Ja myślę, że przy ruchu już tego hetmana na pole D4 zaczęło się wszystko mu sypać. No a tutaj dokonał tylko dzieła zniszczenia. Bo co on mógł zrobić w takim wypadku. No chyba jedyne, co mógł zrobić, to mógł albo uciekać, co mu się nie opłacało, albo zbijać, co już jest większym prawdopodobieństwem, nie? No ale zobaczcie na to z tej perspektywy. Patrzcie, jakbym miał dokończyć partię. Ciach. Nie wiem, ciach, nie? Ciach. No. Ciach, nie? Macie ciach. Nie, tak nie. Cofnij ten ruch. O, macie na przykład ciach, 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 ciach i pyk. Dostaje mata, nie? Także zauważcie, że w momencie, kiedy chłop już tak naprawdę dostał to, to był raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć ruchów przy mnie do mata, więc i zauważcie, że po tym całym ruchu wszystkie ruchy zostały tak naprawdę wymuszone. On nie miał już żadnych szans, cały czas dostawał szacha i tak na dobrą sprawę już było pozamiatane. Przestrzegajcie się przed takimi rzeczami, bądźcie naprawdę do trzy ruchy nawet do przodu przed swoim przeciwnikiem, bo nawet najmniejsza rzecz może mieć katastrofalne konsekwencje z tego, co właśnie możecie wywnioskować po naszym dzisiejszym odcinku. To będzie tyle, dziękuję za udział, trzymajcie się, na razie, cześć i do zobaczenia na następnym odcinku. Bye bye.